Czuje się pan krystaliczny?
Nie, absolutnie. Ja nie jestem krystaliczny. Ja jestem człowiekiem, który jak każdy człowiek, jak każdy chrześcijanin, bo jestem chrześcijaninem, i upada i wstaje. Jestem człowiekiem, który popełnia też błędy. Ja jestem człowiekiem z krwi i kości i nie mam tutaj najmniejszych wątpliwości, ale gdy czytam tego typu wynurzenia i gdy nawet weźmiemy pod uwagę, że ja zarządzałem już do tej pory 3000 pracowników w ciągu ostatnich 8 lat i nigdy żaden z pracowników nie wytoczył mi żadnej sprawy o mobbing, więc zobaczymy tą statystykę i wiem, jak traktuję swoich i współpracowników, i pracowników, no to tego typu rzeczy pokazują no naprawdę brak powagi tej sytuacji. Ten wywiad, ten artykuł był po prostu niepoważny, a zgadzam się z panem redaktorem, że w obliczu tego, że nie ma się w tej drodze mojej do prezydentury, że nie mają się moi krytycy szans zająć czymś naprawdę poważnym, no to muszą wyciągać takich, no muszę to powiedzieć, takich biednych ludzi, którzy mają jakąś osobistą zadrę do mnie i pokazywać ich opinii publicznej z tymi wynurzeniami, o których tam mogliśmy przeczytać. No to nie są poważne zarzuty i czemu w takim razie nie skończyły się, nie wiem, jakimś postępowaniem. No to jest nieuczciwe, ale ja do tej nieuczciwości medialnej w wyścigu prezydenckim jestem gotowy. To jest rzecz naturalna. Tak, ja już byłem chyba każdym w ogóle w czasie tej kampanii wyborczej. Czytam to z uśmiechem i z głębokim dystansem.
Może.